Siema widzowie, więc dzisiaj będziemy pobijać kolejnego bossa, zniszczyć. Czyli mamy tutaj bossa niezniszczalnego, czyli przywódcę Hordy Bastionu. O kurde. Tego grubego. Zdenerwował się i teraz nas, no, można by powiedzieć, że nie lubi. Oj, oj, oj. No ale trzeba zrobić jakiś postęp.
Mnóstwo piglinów.
Oj, oj.
Rozmiar to nie wszystko, mój przyjacielu.
Rozmiar to nie wszystko.
Dobrze to wiesz. Zaufaj naszemu bohaterowi.
Ja, mnie można ufać, już słychać naszego kolegę. Yy, dobra. Nie ma żadnej... Yy, nie potrzebuję żadnej tutaj obrony, czy coś takiego. Poczekajcie, weźmiemy to sobie bliżej trochę. O. Teraz to jest ten. Pyk i pyk. Kurde. Kurde, szybko! Buduj to. Pyk. I lecimy. Lecimy, armia! Grubo atakujemy. Dawajcie. Atak! Lecimy z robotą. Gdzie oni poszli? Czemu oni tutaj są? Co oni robią? No dobra, jak chcecie, to możecie rozwalać tą wieżę. Jak, jak chcecie. Ale nie wiem po co. Dobra, tutaj lecimy szybko. Wszystkie jednostki. A ten co robi? Rzuć tym głazem, dawaj. Bum. Rozwalamy to. Czemu oni nic nie robią? Co tu się dzieje? Tego się osobiście nie spodziewałem. Dobra, no to co? Na to najpierw trzeba nacierać. Dobra, teraz jeszcze na, na to, to sobie rozwalimy. W ogóle gdzieś mi zginęły te jednostki, zniknęły. Zdech. O dobra, to jest moja jednostka. A tamten co robi? Czekaj, to, topi się chyba jakiś kolega. Tak, topi się. Chodź, golem.
Pragolem poległ.
No nie, <laughs> poległ. O nie, dobra, nie jest dobrze. Lecimy na bramę, dawajcie. Wszystkie jednostki. Tu. Weźmiemy jeszcze tamtych stamtąd. Dobra, ten, ten jest dobry, patrzcie. Rozwala tu mur. Dobrze. Ej, dobra, to w sumie można tu wchodzić już. Dawajcie, lecimy. O kurde. Jest grubo, ale co jest? Tamten wciąż nawala w, te, w ten mur. Hopie, na co ty czekasz? Tu! Atakuj. Co on robi? A ci co robią? Nic. Dobra. Rozwali już tą bramę? Jeszcze nie? O kurde, bo tu jest ten mo- mocny. Ile ich tu jest?
O, o Jezu. Dobra, ale czemu, czemu oni nie atakują tej bramy w ogóle? Halo? Co wy robicie? A ten coś robi w ogóle? O, oni robią, już rozwalili to, dobrze. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Super jest. Jak na razie. Dajemy radę tutaj podbijać kawałki. Ale coś się, się nam zmniejsza nasza liczba bohaterów. Tu, dawajcie na to. Zaraz będzie trzeba tego kolegę rozwalić. Lecicie z tym szybko. Dobra. Teraz na tego kolegę. Chodźcie, wszystko. A tamci co robią? Nic. Tu, na tego kolegę. Dobra. Jest fajnie. Nawet. O, by się przydało jeszcze... Dobrze! Jezu, jaki hałas. Dobra, tutaj, na to teraz. Czy trzeba tutaj podbić tą fortecę? Bo bez tego to ani rusz. I tutaj trochę wybić tych małych. O Jezu. Oni coś robią, patrzcie, atakują. Dobrze, zdech! Zdech duży. Lecimy. Jednostki tutaj. A ci, e, ktoś jest za, za tym murem jeszcze? Jest, tutaj dzielnie atakuje. Dobrze. Lecisz. Teraz dalej. Czekajcie, ja tutaj zlokalizuję. O, tam jest wejście, dobra, widzę już. Dobra. Pięknie, teraz tutaj. Na to. Tutaj. Jakoś daję radę. Na razie. Oła! Aż ty. Dawajcie. Już blisko. A potem wszyscy na bossa. Jednostki, tak jest. Lecimy, podbijamy. Podbijać tego chłopa dużego. O kurde, dobra. Chodź tu, nie poddawaj się. Kolego, leć na, na bramę wszyscy. O, rozwali, rozwali!
Ten portal jest chroniony przez...
Chodźcie! Na bossa!
Najpierw musisz pokonać ich przywódcę.
Teraz tak, przydało się więcej jednostek porobić. Creeperów najlepiej, tak, to tak. Tylko tutaj by potrzeba było jeszcze może zarodnika rozwalanego. Gdzie jest zarodnik najbliższy? O kurde, coś czuję, żebym musiał... O Jezu. Yy, się cofnąć aż... No może nie aż tutaj. Dobra, wy tam walczcie, ja wam zaraz pomogę. Tak, usuwamy, pyk. Dawać tego, dużo. I robimy creeperów. Spawner. Lecimy. Dawajcie, szybko, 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 szybko.
Oni tam walczą jakoś. Robimy creeperów bardzo dużo i go y, normalnie wysadzimy. Bierzemy creepery. O kurde, ale dostanie teraz. Ostro. Lecimy tędy. Chodźcie. Omijamy wszystkie struktury, wszystko co jest. Nie dajemy się. A tu jest jeszcze pragolem jeden. A ten strzela w portal, jakiś niemądry jest. O kurde, ale go wysadziły, dobra.
Ta góra piglinów zaraz runie. Walcz dalej!
Co, co oni robią? Atakujcie bossa. Przecież portal już na razie nic, nic wam nie da. sześćdziesiąt procent. Całkiem nieźle. Jeszcze bierzemy teraz y, max creeperów. Ile, ile zdołamy ten y, na węgiel. Dobra, lecimy. Nie będę tutaj tak długo czekał. Ich jest teraz, o Jezu. Sporo całkiem. Teraz boss coś czuje, dostanie bardzo mocno. Chodźcie, chodźcie. Zaraz dostanie... O nie. Zaraz dostanie wybuchowe, wybuchowe wakacje. Dawajcie, na bossa! O kurde. Cała armia normalnie, ale bumnie.
Nic w Netherze nie byłoby w stanie pokonać tego potwora, ale ty możesz to zrobić.
Buch. Dobrze, dwadzieścia pięć procent. Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To teraz jeszcze jedna, jedna taka fala creeperów i będzie w sumie po wszystkim chyba, nie? dwanaście procent, dobra, już chyba dadzą radę sobie. Boss już w ogóle zaraz zdechnie. Dobra, jednak może pójdę po te creepery. Też nie wiem, nie wiem, czy potrzebne są. Na razie dają radę chyba. sześć procent. Dobra, damy radę na eście. Dobra, damy radę. Już tu poczekam sobie. Spokojnie poczekam na śmierć bossa. Dobra, jeden procent, jeden procent, dajcie chłopaki. Dajcie ostatni strzał. Jest, udało się. No, nie była to trudna walka, aż tak bardzo. No i poległ. Jednego mniej. Jeszcze te, <laughs> oni wciąż, wciąż w niego strzelają. I boom! Let's go.
To było niesamowite! Dziś wygrywasz dzięki sprytowi i sercu. Horda Bastionu już nam nie zagrozi.
No i o to chodzi. I teraz tylko sobie zbierzemy nagrody. No i kończymy odcinek, a następny odcinek będzie z Devastatora, czyli tego bossa. Hordy chyba najmniej ulubianej prze przeze mnie. Przywódca hordy zarodników. Zarodniki są najgorsze, bo mają te wiedźmy, one strasznie denerwują. No więc pa!